No dobra.
Na co? Coś tam, jakieś przeciwwskazania?
Nie, chciałam zaproponować bong bong.
Nie, mamy picie spod lady.
A to poproszę bong bong w takim razie.
Zamiast...
Bong bong, ale dwa razy też picie poprosiłbym do tego.
No.
Znaczy bong bong to napój.
No bong bong to picie.
A, <laughs> no przecież wiem.
No.
Dobra, to dwa razy bimbap i dwa razy bong bong.
Winogronowy. Dobrze.
Jasne, to ja sobie siądę. Dzięki. Bong bong z moje ulubione.
Idę kiepa zapalić i nagabywać klientów.
Bong bong.
Super, że on pana tak nagabował.
Będzie kartą jak coś.
No i w porządku, super.
Yeah. Ciekawe, czy to chłop na modulatorze. Przez to RP właśnie zaczynam nie wierzyć w chłopów albo w baby.
Dzięki, robi się.
Nawet czasem jak rozmawiam z kobietą w realu, zastanawiam się, czy ten siedzi w środku jakiegoś cyborga. W jakiś chłopnie w środku niej siedzi na modulatorze.
I ogólnie jest jeszcze jeden problem, nie? Ganiają nas jakieś w Sentinelach. Także dzisiaj może być ostro z murzynami.
Sentinelach, ej, prawdopodobnie widziałem ich pod Benysem. Podjechali, powiedzieli, że mam fajny łańcuch.
Dwa auta.
I byli mu***ami. To na pewno oni.
No.
Na tym serwerze gra 8 osób, nas trzech, więc ich było 5, to na było oni, to oni, to oni, to oni, to oni, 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 oni.
Dwa auta, dwa Sentinele załadowane na full. Szukają chłopaków ode mnie. Strzelali wczoraj do nas. Będziemy mogli dzisiaj...
Do mnie też strzelali, gość na motorach, na shotgunie mnie r***ali na akcji.
No to będziemy mogli z nimi dzisiaj coś zatańczyć.
Trzeba z nimi pojechać. Tylko jak oni ze mną pojadą, to ja do konia od razu piszę.
Grubszy, ty myślisz, że już możemy tam iść do niego?
Się skarżę do konia.
Do tego?
Ale nie tutaj podjedźcie do wzdłuż i tu w prawo
Dzisiaj jest Evron Vibe.
O
skręć.
Nie mogę przegrać żadnej akcji.
Boże, bo książę schudnie.
Celuje do mnie pies. Chłopaki, to jest jakiś psiarz. Dobrze, i stoi przede mną. Słuchaj, będziesz moją żywą tarczą, psy ci nic nie zrobią. Nie ma takiej opcji, my też ci nic nie zrobimy.
Mhm.
Współpracuj, wypuścimy cię, kiedy ukończą się negocjacje. Mój człowiek majciarz albo cukiereczek dogadają się z psami, wyjdziemy stąd z całym szymalem. Kto wie, może kiedyś się spotkamy, tylko już bez masek, w jakimś klubie lub pubie, albo nawet przyjedziemy do Bulldogogo i kupimy żarcie. Więc każdy na tym zyska, tylko nie rób sztuczek.
Nie.
Świetnie, ile już pracujesz w Bulgogi?
2 miesiące?
Dobra. Jak ty masz na imię jeszcze raz, powtórz mi.
Kasi?
Kasi, Kasi, my robimy to dla Kasi. <laughs> To byłoby śmieszne w 2015. Teraz ludzie więcej wymagają, trzeba na gówno. Cały czas kur... Celuj do mnie, psie...
Dobra, mam iść zaczynać, czy ty chcesz to spróbować?
Nie próbuj ty, mi się tu dobrze stoi.
Dobra.
Powodzenia, Majciarz. Wiesz, czego ma ksywkę Majciarz?
Nie.
Ha, bo sobie taką wymyślił,
Okej.
No dobra. Negocjacje? Więzienie? Może dzisiaj znowu uda nam się uciec? <laughs> Może się znowu uda uciec? No. W normalnym świecie bym cię tutaj odkurzywał, ale jestem już długo w tym stażu, mam dzisiaj dobry dzień, więc zrobimy to po prostu po dżentelmeńsku. Ale trochę terroru, brakuje mi tego trochę. Kiedyś byłem bardziej agresywny, bym ci na przykład za arbuzem chociaż w głowę, a tu... Z Kolumbii jestem. Chodziłem często po chleb, duży bochenek. I przy kasach były gumy do żucia, takie podłużne, orbity czy I zawsze jak brałem ten chleb, to pierwsze kładłem pod niego gumy i przesuwałem go po taśmie, żeby pani nie widziała tych gum pod spodem. A wiesz, dlaczego brałem chleb? Mogłem przecież brać cokolwiek dużego, nie zakładać na gumy. Ale chleb nie miał kodu kreskowego. I pani go nie szczytywała, nie podnosiła go do góry, tylko patrzyła chleb i klikała na kasie chleb. Kumasz? I tak dlatego zawsze miałem gumy. Wymieniałem potem je na orężadę albo lody. No. Jestem biznesmenem. To nie jest tak, że jestem złodziejem, bo nim jestem. Tylko świat mi po prostu podsunął pomysł. To był mój chleb powszedni. <laughs> I te gumy. A w sumie... Ciekawe, czy mógł coś większego wsadzić. Nigdy nie próbowałem właśnie nic spróbować większego i mam do siebie to żal. Mam wielki żal o to, że nie spróbowałem na przykład wsadzić tam loda lulka. Lubisz lody lulki?
Nie jadłam nigdy. Generalnie nie.
To powinnaś próbować.
Ja chcę loda.
Powinnaś spróbować. Mam nadzieję, że jak cię kolejny raz spotkam, to będziesz już po sesji jedzenia loda lulka. Bo są bardzo pyszne. Kiedyś mogłem oddać życie za nie. Wiesz, że kiedyś takie lody kosztowały 45 centów? To pojebane, że dzisiaj są po dwa dolce.
No.
Lód po dwa dolce, rozumiesz? Za dwa dolce? Dobra, nieważne. Podchodzi z tarczą. Ty, wiking, wypier... stąd.
Nie.
Chciałam po prostu wrócić do domu.
Chcę wrócić do domu, tak powiedziała. Wszystko leży w twoich rękach, człowieku, rozumiesz, gliniarzu?
Dużo ich jest, strasznie ich jest dużo.
Wszystko w twoich rękach. Tutaj jest jeszcze druga kobieta za ladą. Stara
Będę przypał.
Może się trochę pogilgotać, co?
Możliwe, że dzisiaj wpadniemy, ale...
Tak robią prawdziwi gangsterzy.
Pogadaj z nią.
Torturują swoje ofiary.
<laughs>
Nic jej nie jest.
Lepiej negocjujcie, policjanci. Bo ona się popłacze zaraz, ze śmiechu. <laughs> Starczy na razie.
Ja to chyba nie przyjmuję takiej negocjacji, ale zapytam się... Ej, Rajciarz!
Spokojnie.
Rajciarz! Ten glina mówi, że...
Spokojnie.
Jest rajciarz.
Nie napisałem tego, jest normalnie śmiesznie.
Ten glina mówi, że możemy wyjść. <laughs>
Tylko trzeba wykminić coś nowego, w sensie... Jest wypożyczalnia helikopterów. Trzeba znaleźć gościa z licencją, porwać typa z licencją. Tak jest, to będzie nowa opcja. <laughs> Poczekaj, bo robię napad, ale jak skończę ten napad, to będziemy się zrobimy i będzie akcja.
Jasne, no i dobrze cię słyszę.
No, masz kopyto? Masz kopyto?
Ja nie mam, oczywiście, że.
Słuchaj, bo jest napad, ja ci wyślę GPS-a, to będziesz mógł za nami jechać, będziesz w policję.
Dobra.
Coś porobisz, no to ci GPS-a wyślę, no i tyle, elo. <coughs>
Kto dzwonił?
Księdzu.
Panowie,
Co?
Wysłałem mu lokację, będzie strzelał do policji jak coś.
ale się... Komu? Kto? Nie, nie, nie!
Co? O nie!
Nie? To już za późno, przepraszam, poszło GPS, przepraszam.
Ej, nie!
To wszystko tu się d***ie.
Wieku, nie, bo nas zabiją!
Nie znasz go!
Nie znasz go, kurwa. Słyszysz, ej, stój, odwołaj to!
No ale już poszło, przepraszam, nie widziałem, przepraszam, przepraszam, dobra, to uciekajmy już teraz, bo on tu jedzie.
Ej, jest problem! Kurwa!
Już? Poczekaj, nie, poczekaj, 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 jeszcze nie. Cukiereczek, co robisz? Okej, dobra, dobra, powoli.
Biorę to pod pachę, a tą lalunię weź ją. Chodźcie z nami, to by się nic nie stanie. Fajna z ciebie laluna jest.
Dobra,
Bym ci klapsa taką w muszle dało.
Idziemy powoli.
Mam zakładników! Mam zakładników! Nie róbcie numerów! To nie stanie im się krzywda!
Dobra.
Nie stanie im się krzywda, jak nie zrobicie głupich głowów!
Bo musisz szybciej, szybciej siadać, film mi zepsułeś. Uciekamy, złapiecie nas.
Chwila. Chwila, bo koledzy...
Czy jesteś zjebany?
Zmontujesz to jakoś. Ja my raz zrobimy normalnie, napad.
Zjebany? No tak, no ja zrobiłeś to samo co ja. Ja wysiadłem.
Co byście czemu tam po coś kucałeś?
No ja wysiadłem i podniosłem automata.
Broń mi wyleciała.
Jesteś gotowy? Ale będą
A jesteś.
No jaja, nie, nie będą, nie będą, spokojnie.
napisać do nas.
Nie strzelajmy do nich.
No ja nie mam czym.
Broni też nie miejcie w ręku.
To, schować i wyjadę.
Ale nie, tylko nie przejdź za daleko i nie driftuj może.
Dobra, dobra.
Spokojnie, podjadę dobrze, podjadę dobrze.
Ta, nie driftuj, no.
Pasy, pasy, zdejmijcie pasy. Tutaj czarna skrzynia.
Zdejmujcie pasy. Wsiadaj. Wow, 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 wow.
O!
Ej, stój, koleś, stój! Opa!
O!
Pój, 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 pój.
Jedź! Jedź!
Nie. Gdzie on jest?
Leży tu, leży tu, leży tu, leży tu, patrzę, żeby nie wypadł.
Leżę, leżę, jedź, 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 jedź!
Wstawaj, wstawaj!
Płyń, płyń.
Próbuję! Ale jedź, jedź!
Płyń, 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 płyń.
Próbuję. Jedź, jedź, jedź! Płyń!
Płyń.
No, no.
A ja płynę! Kucam, kucam powoli.
Oh yeah!
Maski, maski.
Ja nie mam.
Nie.
No, normalnie zatrzymaj się, nie świruj.
Płyniemy do nich.
Nie, nie.
Nie, on się nie zatrzymywał.
Zaczęli gadać.
Jest we dwóch, jest jeden tylko.
Nie jest gangsterskie.
Odupcamy go?
Ale mordo, ja jestem nieprzebrany, ich jest trzech, kurwa, chyba.
Kurwa, ale to nie jest gangsterskie. No dobra, jak chcecie. Ale
Piszę do chłopaków, żeby...
Ej, on jest sam, on jest sam, on jest sam.
nie w razie, że tutaj nie ma.
Możemy wszyscy go w klatę.
Nie, nie pod dziuplą, nie pod
Boże,
Dobra.
dziuplą, nie pod dziuplą.
zajebista.
No to kontrola.
A skąd on ma wiedzieć, czy nie?
Zjedź na bok w takim razie, kontroluj.
Stoję, stoję, a to ci gada do mnie?
No stary musi zjechać na pobocze chyba. Nie wiem, jak to jest.
Tutaj czy to?
No on teraz weźmie kontrolę i też się zlecą, to trzeba szybko działać. Ja bym wycelował, ja mam aima z Arc Raiders trenowanego, no.
Czeka na wsparcie.
Maski zakładasz, dzwoń po chłopaków.
No to się zaczyna.
Zakładam maskę, puść mi tu muzyczkę jakąś, kurwa, ważną.
I to może rozdupcamy go i uć. Dobra.
Nie ma co lamentować, trzeba wyjść z...
Może tu wyjdziemy, może tu, patrz, tu wyjdziemy randomowo.
Dobra, stacja metra.
I zobaczymy, czy jest czysto.
Wysiadamy?
Dobra, jedźcie, jedźcie, ja nie zostawię bryki, jedźcie.
Poczekaj, tylko
Nie no,
Zostawię ten dla
zobaczę, czy jest
jedźmy.
siebie.
czysto.
Idźcie, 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 idźcie.
Nie, poczekaj, poczekaj.
Idźcie, idźcie.
15 wyłapał.
Kto?
Robercik, ale 7-7.
Robercik wyłapał tyle?
No, 15, bo mu czarni wpadli nad ranem na salka, tam towar trzymał
Włączył pralkę na 30 stopni.
A ty jak się mordeczko trzymasz? Jak się trzymasz?
do pralki wpierdolił i nie zdążył wymietać. Bo znaleźli przy nim 15 kilo hamulca.
Kto by powiedział? Ej, skoczymy na chwilę na szpital, skoczymy na chwilę na szpital.
Tak się kurwa znajdzie, nie odparuje. Tak, tak. Co tam u ciebie, mordzia?
A, robotę robiliśmy z chłopakami teraz, z Siergiejem, z ekipą tam od ruskich, wiesz. Sklep walnęliśmy teraz, w psiarskim uciekliśmy, no po staremu kręcę się po mieście, nic nowego, no. To samo w lat, nie?
Do gangsterki wróciłeś, tak?
A, wróciłem, bo brakuje mi adrenaliny. Wiesz, o co chodzi. Tam niuchnę, tam niuchnę, a u ciebie jak tam?
No my dzisiaj gościa na budowie.
Ha, klasyka, zajebiście wam się powodzi, no.
Halo.
Ej, jak wam poszło?
Dobra, udało nam się zwiać, będziemy się teraz szykować do tych.
Dobra, wysłajcie mi GPS-a, gdzie jesteście, podjadę.
Jesteśmy na tej miejscówce, więc podjadę po ciebie. Gdzie ty jesteś?
Dobra, to dawaj pod szpital, wyślę ci GPS-a.
Tak, ty ci
Dobra.
Pillbox, dawaj pod pillbox. Przyjedzie po mnie zaraz to mój ziomal. Mam do załatwienia kilka gangsterskich spraw. Wielka zemsta, możliwe, że to będzie strzelanina.
Co ty robisz?
Co jest, k***a?
Bałwan pierdol, Nie bij go, kurwa.
Szkoda, że nie ma śniegu już, nie? Szkoda, że nie ma śniegu.
Krzywo się na mnie spojrzał.
<laughs> A u was jak w ogóle, jak tam w ogóle Chamberlainski?
Stary, to jest bałwan, to jest zwykły bałwan, kurwa. Ale mu wyjebałem, co? Ale mu wypierdolę. Co będzie się wyjebałem? Stary, laski noży mu wyjebałem. Ej, teraz się wypiąłeś, stary?
Co ja ci dam to?
Co? Teraz się wypiąłeś.
Mam już Suzy Rivers, wszyscy je mają. Wszędzie można znaleźć jej.
Jak no?
Tęsknisz za nią, ale jej tutaj po prostu nie ma. Nie ma jej w tym mieście po prostu.
Słuchaj, wkręcam na gangsterskie spotkanie. Co na gangsterskie spotkanie?
<laughs> Nie mogę, to jest robota ściśle tajna, panowie.
Dobra, poczekaj, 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 poczekaj. Przyznaję ci parę faktów, dobra? Przyznaję ci parę faktów, dlaczego powinieneś znać wziąć na gangsterskie spotkanie. Dobra, posłuchaj, przede wszystkim dlatego, że jestem stary Cabelowski, mam układy i zawsze ci pomagałem. Jak trzeba było, to ci wyciągałem witek, o trzeciej nad ranem schodziłem na dół niewyspany, kopita się pryła, a tak ci nosiłem tą torbę zawsze na drogę Kapuciński, po drugie. Kurwa, Bęblak to jest twój stary współlas i papuszka nierozłączka i powinieneś go wziąć na takie spotkanie, bo to jest, można powiedzieć, OG twojej ekipy. A Gamora to się z tobą wychowywał na głównym parkingu jego jebać! Dlatego powinieneś nas wziąć, kurwa, na gangsterskie spotkanko.
Ja doskonale rozumiem i absolutnie nie neguję tego, ale przyjechały chłopaki nową furą i naprawdę muszę spadać.
Podjeżdżasz do nas.
Przepraszam.
No zajebista fura, my też byśmy kurwa tam
Dobra,
No, ale
chcieli.
spoko! Pójdziemy się bawić gdzie
odezwę się później, przepraszam.
Co?
indziej!
Muszę iść do roboty, przepraszam
Pójdziemy,
Kurwa, nasza
panowie.
jasne, spoko,
A zamknijcie mordy!
patera jest
A zamknijcie mordy!
Siemano!
Chłopaki, co ty robisz,
Niech zamkną te mordy!
Ja, ale jaja są dzisiaj, k***a. To miasto jest, teraz to miasto żyje, naprawdę, stary.
Ściągam płaszcz, bo za gorąco.
Dobra, Richard, słuchaj, zadzwonię później.
<laughs>
Masz zawory?
Właśnie tak.
Później zadzwonię, później zadzwonię.
Jeździmy bez koszulek z klamkami i szukamy do odjeb...
Dobra. Rozbieramy się? To dawajcie.